Nie wiem, czy się nie przerzucę na rowery z hulajnóg. Naprawdę jest bosko. Żeby nie było, że oszukuję. Bez pedałowania. 32 na godzinę. Patrz, i tutaj teraz pod górkę jedziemy.
Tak, dobrze.
Ja jestem na analogowym i nie mam siły, a ty?
Już zmieniam tu biegi.
Bo ja nie mogę. Jest po prostu cudownie. Siemaneczko, dzisiaj nie będzie żadnej hulajnogi na kanale, ale za to zobaczcie, co mam fajnego. Pierwszy na moim kanale rower elektryczny i to uwaga, składak. I to na grubych kołach, z mocnym silnikiem 500W, z przerzutkami Shimano, z bagażnikiem, z pompowanym siodełkiem, z oświetleniem, mega składany. Zresztą chodźcie, pokażę Wam z bliska, o co tutaj chodzi, bo ja jestem po prostu naprawdę pod dużym wrażeniem. Rowerek pochodzi z firmy DYU, czyli DYU. Na swojej stronie mieli sporo modeli do wyboru. Zaproponowano mi, żebym przetestował jeden z modeli. Wybrałem sobie akurat ten. Ten się nazywa FF500. No i urzekł mnie tym, że jest po prostu bardzo, bardzo uniwersalny. Przede wszystkim chodziło mi o to, że jest składany. Wygląda jak taki klasyczny wigry <laughs> składany. No i ma te grube opony, które naprawdę bardzo mi się podobają. Przede wszystkim zacznę od tego, że on kosztuje poniżej 5000 aktualnie, czyli cena jest naprawdę dobra. Link do niego macie oczywiście w opisie filmu, być może nawet ze zniżką. Zacznę od tego oczywiście, żeby pokazać Wam, jak się go bardzo szybko, w bardzo łatwy sposób składa. Wystarczy nacisnąć tutaj przycisk, odchylić tą wajchę, robimy coś takiego. I proszę bardzo, rower mamy złożony w pół. Zobaczcie, jak to wygląda. Proszę bardzo, dwa koła obok siebie są, ale to nie wszystko, bo drugi etap składania jest taki, że tutaj mamy takie zabezpieczenie, odchylamy dźwignię i w tym momencie kierownicę sobie składamy na bok. Rowerek w pełni złożony. Można go wsadzić do bagażnika i jechać sobie gdzieś poza miasto, w góry, czy tam gdzie chcecie sobie pośmigać. A że tu jest silnik elektryczny, no to śmiganie takim rowerkiem jest naprawdę ultra lekkie. Nie pamiętam dokładnie, ile on waży, ale spoko, da się go unieść. A teraz widzicie obok mnie dokładnie, ile waży. To jest po prostu genialne. Ciągniemy za dźwigienkę i mamy złożone pedało. Nie będę Wam opowiadał głupot, że ten rower wchodzi do każdego bagażnika, bo pewnie tak nie jest. Ja mam akurat kombi, więc do mojego to wchodzi w zasadzie bez składania, bo już próbowałem. Wystarczy tylko kierownicę po prostu złożyć i mogę go całego tam wsunąć. Akurat mam złożone siedzenia. A jeśli chcecie sobie zobaczyć dokładne wymiary po złożeniu i przed złożeniem, to możecie sobie znaleźć to wszystko na stronie producenta. Link macie w opisie filmu. Jeśli chodzi o napęd, to tutaj macie 500W mocny silnik. Powiem szczerze, jak na taki rowerek to jest naprawdę spora moc. No i oczywiście 7-biegowa kaseta z przerzutkami Shimano.
Także nawet bez prądu można tym rowerkiem spoko sobie pojeździć. Usiadłem sobie troszeczkę za kierownicą, żeby pokazać Wam, jak wygląda widok z tej perspektywy. Tutaj po prawej stronie mamy zmianę tych 7 biegów, o których wcześniej wspomniałem Shimano. Tutaj sobie zmieniamy w dół, tutaj w górę. Oczywiście manetka gazu, bo niekoniecznie trzeba pedałować tym rowerem, żeby po prostu nim jechać. No i oczywiście po lewej stronie mamy główny włącznik zasilania. Wystarczy przez chwilę go przytrzymać. Uruchamia nam się na dużym, bardzo czytelnym, nawet w tak dużym słońcu jak dzisiaj, ekranie. U góry mamy pasek stanu, prędkość, bieg, na którym aktualnie jedziemy i oczywiście takie dane jak przebieg. Można sobie teraz zmienić jeszcze na dystans, napięcie aktualne, no i oczywiście pobór mocy, który w tym momencie wynosi 0. Natomiast tymi przełączniczkami góra-dół zmieniamy sobie po prostu biegi. Możemy sobie włączyć 0 i po prostu pedałować i jechać tym rowerem bez wspomagania silnikiem elektrycznym. Natomiast na jedynce ten rower rozpędza się do 15 km, na dwójce do 25 i na trójce do 32 na godzinę. Zaraz Wam pokażę. Teraz mam włączone 0, czyli żeby jechać tym rowerem, trzeba niestety pedałować. Wow, no naprawdę, ale słuchajcie, ten rowerek toczy się na zerowym biegu, czyli bez wspomagania elektrycznego. Bardzo dobrze, nie ma problemu. Wciskam sobie teraz jedyneczkę i co się dzieje? Słuchajcie, do 15 na godzinę rowerek mnie wspomaga, nie muszę się w ogóle męczyć. Naprawdę idzie bardzo lekko i bardzo gładko. Wciskam sobie drugi bieg i co się dzieje? Rower rozpędza się do 25 na godzinę tym razem, więc pedałowanie przy tej prędkości no już ma takie tempo, jak widać. Mogę pedałować, ale nie muszę, mogę sobie nacisnąć po prostu manetkę gazu i rower będzie jechał absolutnie sam. Proszę bardzo, nie pedałuję, 25 na godzinę, jest, jest. No i wciskamy trójeczkę, czyli trzeci bieg. Można oczywiście pedałować, pomóc rowerowi, ale nie trzeba. Rower rozpędzi się do 32 km na godzinę i to jest jego maksymalna prędkość. No i to mi się podoba najbardziej. Bardzo ważna rzecz, czyli zawieszenie. Zobaczcie, jakie grube amortyzatory tutaj mamy, olejowe. Pracują naprawdę bardzo dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się to za chwilę pokazać. Amortyzatory są naprawdę miękkie i mają całkiem spory skok jak na rower. A tutaj u góry widełek mamy taki przełącznik. Można sobie zablokować to zawieszenie i wtedy mamy je na sztywno, czyli nie rusza się góra-dół. Ale w tym momencie wezmę na open, no bo ja lubię miękko. Jeśli chodzi o tył, no nie mamy tutaj takiego klasycznego amortyzatora ze sprężyną w ramie, natomiast mamy coś innego. Mamy amortyzator w siedzeniu, tutaj w siodełku. Dosłownie na tej rurce znajduje się amortyzator. Dzięki temu no po prostu mamy taką amortyzację około 5 cm Ruchu tego siodełka góra-dół. Jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Znaczy, ja jakoś tak specjalnie na rowerach się nie znam, więc dla mnie to jest nowość, że można zrobić siodełko, które jest pompowane, jak te buty Air Maxy. <laughs> Tak tutaj można sobie napompować po prostu siodełko, żeby było nam wygodniej. I tutaj mamy od spodu taki gumowy cylinderek, wystarczy sobie go trochę podpompować jak benzynkę do gaźnika w motocyklu kiedyś. Jeśli już mamy odpowiednią grubość, miękkość, na przykład tak jak teraz, to ok, siadamy, jedziemy. A jeśli jest na przykład za dużo albo za mało, to tutaj jest przycisk Air Release, czyli upuszczamy sobie powietrza. Proszę bardzo, manetki mamy z takimi podusiami, dzięki czemu ta dłoń nam się nie będzie męczyła na takich dłuższych dystansach i ogólnie one są z takiej skórki, także jest to mega komfortowe i to chyba tyle, jeśli chodzi o komfort. Kurde, podoba mi się to. I powiem Wam, że całkiem wygodnie. Jednak to amortyzowane siodełko robi robotę. No i zawias tak samo. Z przodu mamy hamulec tarczowy zaciągany linką, a przydałoby się, żeby był tutaj hydrauliczny, no ale trudno. Natomiast z tyłu też jest hamulec tarczowy zaciągany linką i niestety nie ma wspomagania hamulcem elektronicznym, czyli tak zwanym kersem. A szkoda, bo to już by było naprawdę super sztos. Tutaj mam kluczyk i bynajmniej nie jest to kluczyk do uruchamiania roweru, natomiast służy on do wyjmowania baterii, która jest w tym modelu jak najbardziej wymienna. Ona znajduje się tutaj i wystarczy wsadzić ten kluczyk do tej stacyjki, przekręcić w lewo i teraz jedną ręką, zobaczcie, wyjmuję sobie bateryjkę i już ją mam w ręce. Tak to wygląda. 48 V, 14 Ah, 672 Wh. Całkiem lekka, muszę powiedzieć. I zaraz zobaczymy, ile da się na niej przejechać. Licznik pokazuje 20 km. Bateria jest naładowana na fulla. Rozpoczynam test zasięgu, jadąc cały czas na trzecim biegu bez pedałowania. Zobaczymy, ile da się przejechać. Jazda bez trzymanki? Da się. I to 35 na godzinę, 36, 37, ja jadę z góry teraz. Wow. 4 dychy. No ładnie. Pierwsze, co da się odczuć jadąc na takim rowerze, to to, że robimy to w pełni legalnie. Nie to, co na hulajnodze. No, te oponki trzymają się całkiem, całkiem. Właśnie się tak zastanawiam, na czym się fajnie jeździ, na hulajnodze czy na rowerze i... No i takie mieszane uczucia mam. Chyba się na rower przerzucę.
A przegapiłem te pierwsze 10 km, jest już 11. No i ubyło dwie kreski, tak jadąc po prostej. Wiedziałem, że z tych chmur nic dobrego nie wyniknie. 27 km, złapał mnie deszcz. I o ile rower ma IP54 i nic mu nie będzie, tak ja nie mam. Więc stoję pod drzewkiem i czekam, aż przejdzie. Chyba przeszło. Jedziemy dalej. Właśnie padł 30 km mojej trasy bez pedałowania. Zostały 3 kreski w baterii, także już chyba niedługo. 35 km, ostatnia kreska, on idzie. Niczego sobie. Co prawda delikatnie z górki, ale mimo wszystko. I od razu muszę powiedzieć, że na tych oponkach naprawdę czuć pewność, nawet na takiej drodze polnej, leśnej, niezbyt równej, wyboistej, z delikatną ilością kamyczków. I to już jest ewidentnie koniec baterii. Rower już nie chce jechać szybciej, tak się toczy teraz 15-16 km na godzinę. Bateria jest rozładowana do 41,4 V, także to jest koniec testu bez pedałowania. Maksymalny całkowity zasięg, jaki przejechałem bez pedałowania, to jest 38 km. Natomiast 35 km to naprawdę ten rower idzie bardzo fajnie, około 30 paru na godzinę. Natomiast ostatnie te 3 km to już było takie 20 parę, 25. Także i tak nieźle. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że nawet gdy bateria wyczerpie się do zera, to spokojnie można sobie pedałując dojechać do celu czy do domu, tak jak ja teraz. I to mi się podoba. Odcinek górski przed samym domem. Daję radę. No, po takiej jeździe trzeba naładować rowerek. Robię to w ten sposób. Zostawię sobie go na noc. Podobno 7-8 godzin, żeby naładować go do pełna, także nie jest tak źle. Ale można też inaczej. Przecież można sobie wyjąć tą baterię i naładować ją gdzie indziej. Po prostu w domu, podłączając wtyczkę bezpośrednio do baterii. Ten 500-watowy silnik jest na tyle mocny, że wyjazd pod naprawdę stromą górkę nie wymaga żadnego pedałowania. Spójrzcie na to. Jadę sobie teraz pod delikatne wzniesienie, jak widać pedałuję, bo można pedałować, żeby po prostu przyoszczędzić trochę na prądzie i trochę się poruszać. Są jeszcze dwie rzeczy, o których muszę wspomnieć. Mianowicie pierwsza to jest bagażnik, który ma tutaj wręcz wyryte max 25 kg, jeśli chodzi o maksymalne obciążenie. No i jest demontowalny, także można sobie go spokojnie tutaj, dwie śrubki z jednej strony, dwie śrubki z drugiej, można sobie go zdemontować, jeśli komuś przeszkadza. Natomiast jeśli chodzi o mnie, no to właśnie ten bagażnik dodaje całego uroku temu rowerowi. To jest taki klasyczny składak. Ja mam akurat bardzo duży sentyment do bagażnika, bo pamiętam za czasów mojej młodości, no to najczęściej jeździło się właśnie na bagażniku i to czasami po dwie osoby. A jak jechała osoba dorosła, na przykład ze sklepu, no to wiozła sobie na bagażniku po prostu torbę z zakupami, najczęściej z chlebem. Tymczasem tak się złożyło, że akurat musiałem zawieźć sporą paczkę do paczkomatu oddalonego około 10 km ode mnie i ta sytuacja pokazała właśnie, po co tutaj jest bagażnik. Hulajnogą raczej nie dowiózłbym tej paczki w całości, a przynajmniej byłoby to troszkę trudne. Poza tym pośmigałem sobie trochę po mieście, w końcu legalnie, ulicą, a nie chodnikiem, więc po przesiadce z hulajnogi elektrycznej uwierzcie mi, że to jest cholerna frajda. No i oczywiście omijanie korków, nieocenione jak zawsze. Aha, no i wreszcie mogłem przejechać się po pump tracku rowerem, a nie hulajnogą. Generalnie jazda rowerkiem w dzisiejszych czasach, gdzie nie brakuje infrastruktury rowerowej w miastach, a nawet poza, jest po prostu czystą przyjemnością i jedyne, na co można narzekać, to chyba tylko pogoda. Ale ta akurat dopisała mi jak mało kiedy. Tak generalnie jazda tym rowerkiem bardziej przypomina mi jazdę skuterem, no bo siedzi się i można dodawać gazu bez pedałowania, więc jeśli ktoś jest na tyle leniwy, żeby nie pedałować tak jak ja, no to będzie miał podobne odczucia. No jedynie różnica polega na tym, że jedzie się ciszej i można jeździć ścieżkami rowerowymi, no i schować rower do bagażnika samochodu. Teraz sobie wjadę na Kielecki Deptak, czyli ulica Sienkiewicza, po takich lekkich schodkach. Tutaj zawsze testuję hulajnogi elektryczne pod względem komfortu jazdy po wybrukowanych ulicach miast. No i co mogę powiedzieć, no. <laughs> No jest lepiej. Jest lepiej niż na hulajnodze zdecydowanie. Natomiast coś tam trochę podbija, wiadomo. Ale ogólnie no, komfort jest nieporównywalnie lepszy w porównaniu do hulajnogi elektrycznej. Nie wiem jak do innych rowerów, może będę jeszcze jakieś testował, to będę miał jakieś porównanie. No ale tutaj muszę powiedzieć, że też te koła robią robotę jednak. Rowerzystka miejska przede mną, proszę Państwa. Zaskoczyło Cię to, rowerzystko miejska, że tu jest pompowane siodełko?
Owszem, tak naprawdę muszę powiedzieć, że się pierwszy raz z tym spotkałam i jest to ciekawe, bo to można sobie wtedy dostosować, więc naprawdę wydaje się, że będzie bardzo wygodnym siodełkiem.
No ja sobie cały czas myślałem, że pompowane siodełko to jest jakiś taki standard, że w ogóle wszyscy w rowerach to mają.
Nie, nie, nie.
No to co? Ocenisz ten rowerek?
<laughs> Bardzo chętnie.
Kto jak nie ty, ty masz największe doświadczenie w Kielcach, jeśli chodzi o rowery, więc twoja opinia będzie tutaj naprawdę bardzo cenna.
Można tak powiedzieć. <laughs>
Obsługę znasz także.
Tak, czyli jedziemy.
Czyli jedziemy.
Dobrze.
Czyli tu.
Powodzenia.
Dziękuję. Ogólnie muszę powiedzieć, że czuję się różnicę w kołach, więc jeżeli ktoś jeździ na takim typowo miejskim, to czuć różnicę, bo tak się czuje na takim czymś większym i cięższym, że się jedzie stanowczo, ale jest wygodnie, więc ogólnie ciekawie i naprawdę można się fajnie rozpędzić.
To rozpędź się na trójce! A jak pozycja za kierownicą tak dla ciebie, dla dziewczyny?
No przyznam, że jest wygodna, szczególnie, że ja jestem przyzwyczajona do miejskiego roweru, czyli właśnie do takiej wyprostowanej postawy, która jest fajna do miasta, bo dzięki temu nam kręgosłup odpoczywa i to siodełko naprawdę jest miękkie, więc to wszystko współgra bardzo mocno.
Mhm. Patrz, i tutaj teraz pod górkę jedziemy.
Tak, dobrze.
Ja jestem na analogowym i nie mam siły, a ty?
Już zmieniam tu biegi.
Bo ja nie mogę. O kurde. To jest właśnie ta różnica.
Ogólnie tak jeszcze sobie myślę, że to, że są takie szerokie opony, może być zaletą do tego, bo jednak infrastruktura jest średnia w miastach w większości, krawężniki i tak dalej, dziury, że one mogą fajnie to amortyzować, wszelakie dziury, więc to może być zaleta, ale to też myślę, że trzeba się przyzwyczaić do tego.
Mhm. A czy uważasz, że moglibyśmy się przejechać, że ty siedzisz na bagażniku? <laughs>
Możemy spróbować.
A to może już w następnym odcinku.
<laughs> Dobra.
Dobra, ale tak pozycja za kierownicą spoko chyba, nie?
Nie, pozycja bardzo spoko. Jest wyprostowana i ja jestem takiej przyzwyczajona ogólnie i naprawdę jest wygodna i to siodełko naprawdę też jest wygodne w tym wszystkim, bo jest miękko, więc naprawdę to jest fajne.
Mhm. A co sądzisz o tych manetkach, rączkach?
Tak jak tutaj teraz sobie pojeździłam, to wydają się być wygodne. Te poduszeczki też są ciekawe, muszę przyznać. Ale tutaj naprawdę jest wygodnie. Jedyny minus to tutaj, znaczy w sumie nie użyłam żadnych biegów tak naprawdę tych tutaj.
Widzisz, bo tutaj nie trzeba.
Nie trzeba, tak, ale mówię, tutaj dodawanie jest, ten plusik jest tak w dziwnym miejscu, ale tego się w sumie nie używa, więc nawet na to nie zwróciłam uwagi tak na początku, więc
Jakbyś używała, to byś stwierdziła, że jest w bardzo dobrym miejscu.
tak?
Mhm.
Nie wiem, ja mam krótkie rączki, to musiałam, no może.
No ja ci mówię, że tak by było.
<laughs>
Nie sądziłem, że to powiem, ale jednak chyba rower elektryczny to jest to, czego potrzebuję. Przed chwilą spotkałem znajomych i zapytali mnie, że co ja robię. No zamiast spalać energię, to ja tutaj na rowerze takim bez pedałowania. No ja mówię, że ale ja spalam właśnie energię, tylko że elektryczną. Jeśli będziecie chcieli pojeździć nocą na DYU FF500, to do dyspozycji jest tutaj mocny reflektor LEDowy. Zasilany jest bezpośrednio z akumulatora, a uruchamiany z przełącznika na kierownicy. Oświetla drogę naprawdę bardzo dobrze, nawet w totalnej ciemności poza miastem, także tutaj jest ok. Natomiast z tyłu zamontowana jest lampka zasilana na baterię, która może świecić w trzech trybach.
Podsumowując, powiem tak, ten konkretny model jest naprawdę świetny i tak po przejechaniu około 200 km mogę zdecydowanie powiedzieć, że jakbym miał kupować rower elektryczny, to byłby dokładnie ten model, zresztą tak też zrobiłem, wybierając go do recenzji, bo wydaje mi się, że to jest taki uniwersalny rower do jazdy na co dzień, który po prostu zawsze i wszędzie się sprawdzi. Jazda na nim była naprawdę czystą przyjemnością, do tego stopnia, że od 2 tygodni nie jeździłem w ogóle na żadnej z moich hulajnóg, bo za każdym razem, nawet gdy nie nagrywałem akurat nic do recenzji, wolałem wsiąść na rower. Być może jego uniwersalność porównałbym trochę do hulajnogi elektrycznej, dlatego że zawsze mogłem go zabrać ze sobą do samochodu i pojeździć sobie zupełnie w innym miejscu, podobnie jak z hulajnogą elektryczną. Poza tym naprawdę bardzo dobrze jeździ się nim po różnych podłożach, na przykład po podłożu takim brukowym, miejskim czy w terenie, a szczególnie po grząskim piachu w lesie. Poza tym na rowerze jest trochę bezpieczniej i pewniej niż na hulajnodze elektrycznej. Po prostu jakoś tak naturalnie, czy może sentymentalnie, no nie wiem jak to nazwać, ale po prostu jednak na rowerze czułem się lepiej niż na hulajnodze, co nie oznacza, że nagle rzucę hulajnogę na rzecz roweru. Co to, to nie. Hulajki jednak mają swoje pewne zalety, na przykład są 2 razy szybsze od tego roweru. Reasumując, jest to bardzo uniwersalny rower, na którym spoko może jeździć osoba dorosła, jak również dziecko, no bo są tutaj regulacje siodełka, kierownicy. Jest bardzo kompaktowy, więc to też jest duży plus, no i ma niezłe osiągi. Mimo wszystko, co prawda nie sprawdziłem, ile kilometrów przejechałbym pedałując, czyli wspomagając ten silnik elektryczny, ale według producenta jest to około 70 kilometrów i wydaje mi się, że spokojnie tak by było. Także zdecydowanie mogę polecić ten model z czystym sumieniem. Link macie w opisie filmu. Zachęcam do kliknięcia łapki w górę, dzwoneczka, żeby być na bieżąco i subika, jeśli ktoś jeszcze nie dał. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. A ja wreszcie się przejadę na bagażniku.